Stanę tak, żeby było mnie widać. Cześć, słuchajcie, tyle intensywnych rzeczy przed świętami i ogólnie w pracy w moim życiu, <laughs> że nie mam kiedy nagrać nawet tego vlogmasa. No, <laughs> dzisiaj się postaram trochę nadrobić. Dopiero co wróciłam z pracy, słuchajcie. Proszę bardzo, co to jest. Aha. Słuchajcie, mój mąż. Tak. Mój mąż <laughs> zrobił mi niespodziankę i zamówił, uwaga, uwaga, klimatyzację. <laughs> Tak, to jest coś, o czym marzyłam, myślałam, co bardzo chciałam mieć. I sprawił mi tym ogromną przyjemność. Mówił, że były ogromne, ale to ogromne promocje teraz wyprzedaże. Ja podejrzewam, że po prostu jest zima i nie mieli gdzie tego trzymać na magazynach, więc zrobili super przeceny. Ale naprawdę, ja pamiętam, że oglądaliśmy w lecie, ile kosztowały te klimatyzatory, a ile kosztują teraz. Ogromna obniżka i warto było kupić. I <laughs> nie bardzo wiem, gdzie to będziemy trzymać. Nie wiem, być może to będzie na szafie, być może w piwnicy, nawet jak mi o tu, na środku salonu postawi, ja nie będę miała żadnych pretensji. Ja te 3 miesiące, bo za 3 miesiące umówił się na montaż, ja spokojnie te 3 miesiące zaczekam. Żadnych tam tych <laughs> nerwów ani nic w ten deseń. Słuchajcie, ja zaczekam, bo ja się tak cieszę, ja jestem tak podekscytowana w ogóle tą klimatyzacją. W ogóle mam już miejsce, no po prostu marzyłam o niej od kilku lat. Lata są coraz bardziej upalne, w lecie jest gorąco. Jeszcze my mamy mieszkanie od południa, narożne. O Boże, <laughs> ale zrobił mi tym ogromną niespodziankę świąteczną i mówię, nieważne, że to teraz, że jest grudzień, zamontują ją w marcu, a będzie działać pewnie gdzieś dopiero, nie wiem, od czerwca. Nic to, ona już tu będzie, ona już będzie i będę mogła ją włączyć i używać. Dobra, słuchajcie, teraz otworzymy kalendarz adwentowy. Tak, mnóstwo paczek. Okej, no to co? To otwieramy. Otwieramy, otwieramy 19. O, znowu widzę coś z dyfuzytorem. O. Tak. Zbyt późno zauważyłam, że tam w ogóle jest takie miejsce na palec, żeby było łatwiej to wyjąć. Co to jest? Mleczna truskawkowa wcierka booster. O, proszę bardzo. Do czego? Naturalna wegańska formuła, bla, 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 ale co ona ma dać? Booster. Booster, czyli taki podkład. Dobra. Okej, polubię się z nimi, z tymi rzeczami. I co, 19? 19 jest taka całkiem sporawa. Słuchajcie, mam wypadnie jeszcze jeden dodatkowo. 19 jest całkiem sporawa. No i gdzie to się otwiera? No ludzie, no. O, tu. O. Sporawa 19, ale otworzyć...
Okej. Co to jest? Scrub of your life. O, uwielbiam go. Aktualnie stoi u mnie duża tubka pod prysznicem, ale uwielbiam go, bo naprawdę bardzo mikroziarnisty, jednak twardy, dobry zdzierak. Także taka oto dzisiejsza zawartość. Słuchajcie, chciałam pokazać coś jeszcze. Zobaczcie tutaj. Tak, pusheeny. <laughs> O. Słuchajcie, pusheeny. Tu jest na przykład pianka, puszysta pianka do kąpieli. Ach, tu jest łagodny szampon. Tu jest mydło antybakteryjne, tak? I pomadka. Słuchajcie, w Empiku jeden dzień dosłownie, jeden ja na to trafiłam. Była jakaś dziwna, śmieszna, chora wyprzedaż. Światło tam. Była dziwna wyprzedaż, na której, słuchajcie, każdy z tych produktów, które miałam, kosztował 5,90. Wszystkie totalnie kosztowały 5,90, więc ja je od razu <laughs> kupiłam, że mam smarta i kupiłam te produkty i oprócz tego, że mój syn uwielbia pusheeny, no to jeszcze z tego co wiem właśnie jego koleżanki były zachwycone tym prezentem, który ja dałam na urodziny, czy ja dałam, który on dał, oczywiście mój syn, ale ja go przygotowałam. <sighs> Ciemno. Jego koleżanki były tym zachwycone i zauroczone tym prezentem, który przygotowaliśmy. I one, że one chcą to samo, już go zapraszają na urodziny, więc korzystając z zamieszania, tak, Sylwia, Grażyna Biznesu, kupiła na wyprzedaży kosmetyki z Pusheenem. Przydadzą się na pewno. <laughs> Idę, idę. Będę potem. Pa! I hi! To ja! <laughs> Tak jak obiecałam, jestem w końcu w masce, słuchajcie, w końcu, w końcu. Ale ona miała być, myślałam, że cała będzie jak ten gingerbread, ciastek ludek piernikowy, a to jest tylko jego twarz. Dobra. Aj no wyłaź. Coś mi się zawinęło. No patrzcie, coś mi się tutaj zawinęło, o. Szkurna oko. O, nie wiem, o co chodzi. Ale ja to jestem taka, że dopóki czegoś tam nie naprawię, to ja nie jestem w stanie normalnie funkcjonować, więc będę to sobie... O, chyba się udało. Jest, dobra. Słuchajcie, maska ma być rozświetlająca, nawilżająca. Boże, wyglądam w nim jak naprawdę taki przerażający dość. Jak to się mówiło? Hagi-wagi. Bardziej to on przypomina. Dobra, idę się schować przed moim małym, bo on to się boi, kiedy ja nakładam maski i bardzo tego nie lubi. <laughs> Do potem.